Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w naszym szumileśnym domku, w spiżarni, a właściwie takim, można powiedzieć, pomieszczeniu troszeczkę technicznym, ponieważ jak widać rurkę, tutaj wchodzi do nas woda ze studni i dzisiaj będziemy tę wodę ujarzmiać, że tak powiem. Będziemy instalować różne zbiorniki, które nam pozwolą tę wodę w ogóle zagospodarować dalej w domu i ją przede wszystkim oczyścić. Dla zainteresowanych mówię, my mamy wodę ze studni, nie mamy z wodociągów, dlatego że są one daleko, jakiś olbrzymi koszt byłby przerzucony na nas, dlatego wykopaliśmy własną studnię głębinową tam na około dwadzieścia metrów, przeprowadziliśmy badania i okazało się, że ta woda jest całkiem niezła, ale ma dwie wady, znaczy jedną, nadmiar pewnych pierwiastków, które będą nam po prostu szkodzić, nam i urządzeniom. Mamy za dużo żelaza i mamy za dużo manganu. Niektórzy mówią mi, a zainstaluj jakiś tam filtr samemu i wystarczy. Tam pięćset złotych wydasz czy tysiąc i będzie dobrze. Wiecie co, ja powiem wam tak, no ja mam trójkę dzieci, trzy dziewczynki, nasza dwójka. Nie chciałbym, żeby zwłaszcza im albo nam z czasem wyniki jakichś badań wykazały, że przez lata żeśmy na przykład pili wodę, która właśnie zawiera zbyt duże ilości manganu, bo Grześ się źle douczył i źle zainstalował jakiś tam filtr. Ja się na tym nie znam, dlatego jak widzicie jestem ubrany wreszcie w miarę jak człowiek i będę się jedynie przypatrywał, jak robią to no profesjonaliści po prostu i wam relacjonował. Wolimy yy, wynająć firmę, która i produkuje te urządzenia, i instaluje te urządzenia, dobiera je, z nią przeprowadzany jest wywiad. Robiliśmy u nich jeszcze dodatkowe jedne takie badania, które oni sami jakby chcieli zrobić i po prostu no, oni się na tym znają. Wiedzą, co trzeba tutaj zrobić, żeby było dobrze, żeby ta woda była lepsza niż jest, co postaramy się Wam jeszcze tutaj w tym filmie udowodnić właśnie przez wykazanie to badaniami. I ja wolę się nie, nie, nie angażować w to, jedynie pokazać co, gdzie, jak wolałbym, żeby stało, żeby mi mniej to później przeszkadzało i zainstalować urządzenia, które nie kosztują pięćset złotych, ale szczerze mówiąc, no, ja, ja wolę zadbać o to, żebyśmy tę wodę mieli dobrą. Póki co mamy tylko rurkę doprowadzającą wodę ze studni, mamy przeprowadzone badania, mamy konsultacje, mamy już wszystko, co potrzebne tutaj skompletowane i przechodzimy już do tego, Co tu ma konkretnie być zrobione, jak przyjedzie ekipa, bo lada moment mają się pojawić. Firma już przyjechała, moi drodzy, to jest firma Klarsan i marka ECOPERLA. Zaraz wam pokażę. Tu macie też kontakty i no, adres mailowy czy telefon, to są polskie marki, tak? Klarsan bardziej nastawiona na, że tak powiem, przedsiębiorców, na duże zlecenia, ECOPERLA na prywatnych, indywidualnych klientów. To wam tak pokazuję, jakby ktoś chciał, gdyby ktoś chciał sobie zrobić jakąś notkę czy coś. I moi drodzy, zaczynamy robotę. Panowie już przyjechali i wystawiają swoje sprzęty. Tu mamy zbiornik hydroforowy, narzędzia i cały nasz oczyszczacz, że tak powiem, wody. A ja, moi drodzy, walczę ze studnią, bo mi zamarzł właz i muszę otworzyć, żeby później przełączyć. Teraz mam włączone na ogród, niestety, nie pomyślałem i ogrzewam wszystkim, co tylko można, a że nie, nie działa, no to teraz ognicho rozpalił Grzesiu, żeby to ogrzać. Mam nadzieję, że się roztopi lód, który się tam stworzył i odkręcimy tę wodę dziś. Tutaj trwają prace. Ja nie będę udawał, że wiem, o co tu chodzi. Powiem tylko, że panowie starają się zrobić z mojej słabej wody lepszą, taką, żebym mógł jej używać. A nie będę wam robił filmu instruktażowego, bo się na tym nie znam. I dla mnie to czarna magia, co tutaj się wyprawia. No moi drodzy, urządzenia wjeżdżają na salony, bo są już tutaj przygotowane. Co robimy teraz?
Pompujemy powietrzem hydrofor do jeden i siedem dziesiątych bara maksymalnie. Tutaj na zegarze trzeba było.
Mhm. To będzie... Będę miał co pooglądać sobie takie liczniki.
Tak, to troszkę potrwa, zanim ta wskazówka zejdzie do jeden i siedem.
E, zwłaszcza, że nie wiem, czy ten kontakt jest włączony. <laughs> Do prądu.
Jeszcze zobaczę.
Czy działa? Tutaj już rurki, tysiące zaworów i rurek jest. Będziemy zasypywać złoże za chwilę. To do czyszczenia wody. Czy to są różne te kruszywa, czy takie wszystkie takie same?
Różne.
Różne, na zmianę, tak? Się wrzuca? Wsypuje właściwie. O, to dobrze, że na miejscu można zrobić, a nie dźwigać tego. To całe będzie? Calusieńkie?
Nie, sześćdziesiąt procent.
Aha.
Wysokości budki sześćdziesiąt procent.
Zasypane jest już złoże, montujemy głowicę. To tyle się dowiedziałem. A, a dla y, niezorientowanych to my mamy taki dom, że na tej ściance zamontowałem specjalnie deseczkę, na której będzie wisiał filtr. Dlatego, że teraz to jest przymocowane do słupów, a jakbyśmy sobie tak celowali gdziekolwiek, to moglibyśmy trafić akurat na słomę, na tynkach glinianych. Pewnie by się to trzymało, ale lepiej po prostu zapobiegawczo założyć taką deseczkę, na której będzie na pewno to sztywno. Czyli mamy na razie dwa urządzenia, zbiornik hydroforowy i złożę tutaj urządzenie do czyszczenia naszej wody. Brakuje jeszcze filtra. No i pełno mamy, zobaczcie, różnych cudów, zaworów. Będzie się trzeba po prostu tego wszystkiego nauczyć, żeby móc to obsługiwać, a najszybciej to, żeby się nie dotykać. To jest najważniejsze. No powoli dalej instalacje postępują. Tutaj na tej deseczce już jest na filtr przymocowane, ale tych zaworów będzie się człowiek musiał nauczyć wszystkiego co i jak. Odkryłem taką rurkę, w której ma być pokazane, ile jest wody w zbiorniku. Sam się domyśliłem. I teraz emocje jak na grzybach. Patrzymy, gdzie leci. <laughs> Albo gdzie nie leci. Panowie już tam wszystko w środku podłączyli, posprawdzali, czy szczelne. No i teraz lejemy wodę, żeby przepłukać całe to złoże, żeby to zaczęło pracować. To i tak zacznie na dobrą sprawę pracować dopiero w pełnej krasie za jakiś czas. Ale już tutaj woda leci na razie taka brudna, brązowa, to wszystko się musi dobrze wypłukać. Um, Uruchomiłem oczyszczalnię. Często pytacie, jak ta oczyszczalnia nam działa, bo już jakiś czas przecież ją mamy, ale moi drodzy, my ją zainstalowaliśmy dlatego, że był taki rok, kiedy był bardzo niski poziom wody gruntowej i mogliśmy to zrobić. A teraz była włączana tylko okazjonalnie, póki nie mieszkamy tutaj, to nie jest jakoś użytkowana, ale jak widać przez ten cały czas nic się tutaj z nią złego nie stało. Po prostu od czasu do czasu włączana. Muszę ją włączać, bo mamy pompę. Przepompownia nadmiar wody wyrzuca nam tutaj do tego, do tej, do tej górki, tak? Dlatego no jeszcze trochę to potrwa, aż to całe złoże się dobrze wypłucze. Już widzę, że ta woda leci tam rurką, już leci czystsza niż przed pięcioma minutami. To jest jej w tej chwili nadmiar w tej oczyszczalni. No ale tak trzeba zrobić, żeby to wszystko się dobrze tam wypłukało. No i później wam pokażemy efekty oczywiście.
No i witam Was serdecznie kolejnego dnia już w roboczym ubranku, już się biorę za swoje sprawy, bo tutaj skończyliśmy. Wczoraj dosyć długo nam zeszło, bo jeszcze y, płukaliśmy to wszystko, żeby pobrać próbki, żeby mógł Wam pokazać, ale to musimy jeszcze zaczekać, będzie w tym odcinku, ale ja teraz muszę zaczekać. Tu pobieraliśmy wodę, która wyszła z hydroforu, jeszcze taką nieoczyszczoną wodę. I y, tu pobieraliśmy wodę, która y, już jest po całej stacji uzdatniania i po filtrze. Także będzie można zobaczyć najprawdopodobniej już teraz jakąś różnicę, chociaż nie będzie ona jakoś szczególnie wielka, dlatego że to się wszystko musi jeszcze rozbujać. To jest tak strasznie na świeżo, jeszcze ta woda nie została, do, to złoże nie zostało jeszcze dobrze wypłukane. Tutaj jeszcze widać w filtrze, że nie jest takie idealnie czyste. Dlatego wyniki tych badań na pewno z czasem jeszcze będą bardziej wyśrubowane, ale poprosiłem, żeby zrobić te badania, żeby od razu móc i sobie, <laughs> i Wam pokazać, że woda, która tutaj wchodzi do nas, do domu, do tego hydroforu, zbiornika hydroforowego, jest po prostu gorsza niż ta, która z tej stacji wychodzi. Tutaj będzie tego żelaza i manganu na pewno mniej. Te wszystkie przełączniki, gałki, nie gałki, wskaźniki, manometry, czy jak to się nazywa, ciśnienie, pełno zaworów, to jest jeszcze przede mną nauka, żeby dobrze to, tego wszystkiego się tutaj no, wyuczyć i dobrze obsługiwać. Głowica jest amerykańska, <laughs> także tego też muszę się nauczyć, ale od początku wchodzi sobie nam woda do domu, trafia do zbiornika hydroforowego, ten ma trzysta litrów, ocynkowany, jakieś tu panie, kable, nie kable, przewody, żeby wszystko działało dobrze. Napompowaliśmy tu powietrze, znaczy my tam, ja to się przyglądałem, <laughs> tutaj powietrze napompowane, będzie prawdopodobnie trzeba uzupełniać mniej więcej tutaj to powietrze, które się uzupełnia, to widać w ogóle widać. Prawdopodobnie gdzieś tak co pół roku, co rok będę musiał troszeczkę uzupełnić. Tak mnie ostrzeżono, że no, żeby nie było go zbyt mało, bo jak będzie go zbyt mało, to mówią panowie, że tam no, spuści się troszeczkę wody gdzieś pod prysznicem, czy, pod, czy, czy w, w umywalce, w zlewie i będzie od razu się napełniał. Będzie ciągle pompa się włączała, że, żeby napełnić tam zamiast stu litrów to, to trzydzieści. No to trzeba to od czasu do czasu tutaj będzie być może napełnić. Tu jest jeszcze taka rurka wskazująca, ile tej wody jest w hydroforze, to się może rzeczywiście zmieniać. Ten cały manometr to się chyba nazywa. Ja wam nie robię filmu takiego, wiecie, jak to podłączyć i jak to obsługiwać dokładnie, bo ja jestem noga w tym. Ja tylko wam chcę pokazać po prostu, bo relacjonujemy różne rzeczy z domu.
Że można mieć własną wodę jakby ze studni oczyszczoną na tyle, żeby była dobra i co jest do tego potrzebne, a nie jakoś specyfikę tutaj tego nie będę podawał wielką, bo no nie chcę tutaj, wiecie, jakichś błędów popełnić, żeby mi ktoś później nie zarzucał, że, że coś źle powiedziałem. Ale tutaj mamy ciśnienie, wiem, że mam sprawdzać, że ma być między trzy a pięć mniej więcej. Jak będą wychylenia w inną stronę, ja sobie muszę to w ogóle oznaczyć i jeszcze notatkę zrobić, ale oznaczyć jakąś tasiemką, że odtąd dotąd. Jak będzie coś nie tak, no to będzie po prostu trzeba y, zadzwonić do serwisu i się zapytać, czy ja mogę coś z tym zrobić, czy oni muszą, tak? Może to jest kwestia właśnie dopompowania powietrza. Tu mam jeszcze pełno rurek, tu kamera już tego nie zbiera, ale nawet wam tego nie pokazuję, to będzie wyjście też wody już. Y, generalnie z hydroforu woda trafia do naszej stacji uzdatniania wody z tym całym złożem, które tutaj było uzupełnione, było płukane. I tutaj mamy taką właśnie głowicę, która nam ustawia też regenerację tego złoża, ponieważ tutaj jakby nie wymienia się tego zbyt często, tylko co to złoże całe wymienia się mniej więcej, jak wyczytałem, od, od czterech, pięciu lat do nawet ośmiu, może takie złoże, czy dziesięciu nawet, już nie pamiętam dokładnie, może takie złoże być i dopiero wymaga wymiany. To wszystko jest oczywiście uzależnione od ilości zużywanej wody i od tego, jaka ta woda jest. Czy jest bardzo mocno zanieczyszczona, czy nie, czy stwarza jakieś duże problemy, prawda? Ale musi dochodzić do tak zwanej regeneracji. To jest, jest niestety jedyna wada tego urządzenia, że po pierwsze zużywa trochę wody, bo tam no, kilkaset litrów na taką regenerację zużywa, no i oczywiście prądu, żeby to tutaj się odnowiło. Natomiast no, to jest tylko właśnie trochę prądu i ta woda. Ale odnawia nam się, jakby regeneruje się to złoże, żeby działać kolejny tydzień w naszym przypadku. I w tej chwili mam ustawione, bo to też właśnie wszystko jest zależne od tego, jak duże to urządzenie, bo tych urządzeń jest kilka. Są i mniejsze i jeszcze jeden rozmiar większy jest też, to jest L, a my mamy, znaczy jest jeszcze X L, jest M, S K, różne, to, to warto właśnie z jakąś firmą się dogadać taką, która no wie, co ma robić i wam dobierze to urządzenie, ewentualnie z lekkim naddatkiem, żeby nigdy czegoś nie brakło, tylko ewentualnie było trochę nawet za mocne, no tak, żeby właśnie nigdy niczego nie brakowało. I tutaj mam po, do usta, teraz to odłączyłem na chwilę od prądu, ale tu mam ustawienie w tej chwili, że co siedem dni ma się zrobić ta regeneracja. No i to będzie tam zużywało między półtora metra a dwa metry sześcienne miesięcznie nam. Tak na to, żeby po prostu ta woda tutaj dalej mogła być, być czysta.
To taka regeneracja tutaj jest i to jest, mówię, jedyna wada taka, że no, żeby to działało tak jak trzeba, to musi zużyć trochę wody na tę regenerację i, i, i tego prądu. No to jest takie głośnawe to, no, no to muszę też o wadach powiedzieć. I filtr, filtr taki sznurkowy do wymiany co mniej więcej między trzy a sześć miesięcy, czy trzy a pięć miesięcy, jak już tam jest w instrukcji napisane, który zatrzymuje jeszcze różne takie cząstki stałe ewentualnie, które by się gdzieś tam przedostały. I już tutaj właściwie powinniśmy mieć wodę czystą, która wylatuje. Dzień dobry, witam już jako pełnoprawny przedstawiciel z logo na piersi. Dziękuję pani Marii za bluzę. Jest to jedyna czysta rzecz, jaką mam tutaj na budowie, dlatego założyłem. No nie, no przedstawiciel to trochę nie, bardziej taki monter w tym, nie? Trochę żeście przegięli z numerem X X L. Najgorsze, że, że pasuje. Moi drodzy, są wyniki z laboratorium i wyniki, moi drodzy, są bardzo obiecujące. Były właściwie na drugi dzień te wyniki. Znaczy obiecujące. One już spełniają normy, natomiast zważywszy na to, że to złoże ma się tak naprawdę dopiero rozbujać i, i jeszcze prawdopodobnie wyśrubować te wyniki, to jest bardzo dobrze, dlatego że mamy tutaj różne wyniki. Natomiast jeśli chodzi o to żelazo i mangan, czy te najważniejsze rzeczy, norma przy żelazie powinna być mniej niż zero przecinek dwadzieścia. W tej chwili mamy zero przecinek osiemnaście, czyli już jest niższa, a zeszliśmy do niej z wartości jeden przecinek trzydzieści. Z jeden przecinek trzydzieści na zero przecinek osiemnaście. To jest olbrzymia, olbrzymia różnica. Teraz jeśli chodzi o mangan, to normy mamy, że musi być mniej niż zero przecinek zero pięć, mamy zero przecinek zero trzy, a zeszliśmy zero przecinek dziesięć. Czyli tutaj mamy w tej chwili tylko trzydzieści procent tego manganu, który był. To jeszcze on zostaje. Na, na dzień dzisiejszy ja myślę, że te badania pewnie będą jeszcze bardziej wyśrubowane w momencie, kiedy to złoże będzie tak na pełną parę, pa-, pełną parą pracować. To tak trochę jak przy oczyszczalni też, tak? Jak zanim się ona rozbuja, no to trzeba poczekać, aż to wszystko zacznie dobrze prosperować. Dostałem informację, że ta woda, która jest już oczyszczona z tych urządzeń, wychodzi już do urządzeń odbioru tej wody w domu, jest tak naprawdę zdatna do picia, bez przygotowania, ponieważ tam nie ma jakichś bakterii, nie wiadomo czego, to już potwierdziły też badania w innej firmie.
który robiliśmy wcześniej, ale teraz ze względu na te różnego typu zanieczyszczenia yy, można podobno ją pić po prostu. Yy, jedna ważna sprawa, ciekawostka dla ludzi też zainteresowanych naszą oczyszczalnią, bo yy, jakoś tak, yy, nie wiem, wyczuli się nosem chyba ci od wody i od ścieków, od uzdatniania, jednym słowem, wody. Yy, i tutaj tej użytkowej i tej, którą już wyrzucamy do oczyszczalni, bo pan od oczyszczalni do nas zadzwonił się zapytać, co tam słychać, jak tam ta oczyszczalnia. No my ją włączamy tylko raz na jakiś czas, żeby po prostu nie, nie zastała się, ale no nie, nie korzystamy tutaj z jakiejś ubikacji, więc ona nie chodzi dwadzieścia cztery na dobę. I tak od słowa do słowa po prostu przypadkowo się zdzwoniliśmy, gadamy i on wyraził pewne obawy, nawet duże, że ta stacja uzdatniania wody będzie nam psuła oczyszczalnię. Dlatego, że podobno mm, część takich stacji wykorzystuje jakby mm, przy regeneracji, wyrzuca potem taką solankę. I on się bał, bo mówi tak, mówił tak, że przy jakiejś słabej oczyszczalni to taka solanka może wręcz zakłócić pracę tej oczyszczalni, po prostu zniszczyć tam florę bakteryjną na przykład. Tak mi się wydaje, ja się tak domyślam, że pewnie o to chodzi. Natomiast, że u nas to nie powinno narobić tam szkód w oczyszczalni, natomiast przy wyrzucaniu wody już przez przepompownię do kanałów rozsączających, że tam może być problem, że ta sól będzie się po prostu odkładać na tych kanałach i skróci żywotność tych kanałów. Na szczęście trzeba przyznać, że firma od stacji uzdatniania wody to jest, no widać, profesjonalna firma, dlatego że dobrali nam urządzenie, które właśnie nie wyrzuca tej solanki, bo dobrze wiedzieli, że mamy oczyszczalnię. Czyli zrobili po prostu z nami wywiad, znaczy z Agnieszką, bo ja ciągle zabiegany, ale Agnieszka im podała wszystko i to też zachęcam Was, żebyście się zainteresowali, jak chcecie właśnie mieć taką stację, żebyście po prostu porozmawiali z jakimś przedstawicielem, zadzwonili do firmy, porozmawiali, co warto im podać, jakie informacje. Ponieważ oni tak dowiedzieli się, że mamy oczyszczalnię, taką, a nie inną, zresztą w ogóle, że oczyszczalnię mamy, to dobrali nam takie urządzenie, które po, po tej całej regeneracji wyrzuca właściwie wodę, żelazo i mangan tylko. Czyli te produkty, które tutaj się chcemy jakby pozbyć, żeby dalej je wychwytywać z wody. I one tutaj nie są na, na zasadzie takiej jakby, czy wszystko działa na zasadzie trochę chemiczno-fizycznej, ale tutaj przede wszystkim jest na przykład natlenianie tej wody. Ta, Wiecie, ja się nie chcę mądrować, bo ja nie jestem specjalistą, ale z tego, co ja czytałem i oglądałem filmy z Ecoperli na, na YouTubie, bo oni mają kanał swój, to tam jest podane, że są różne sposoby, wiecie, od, od żelaziania i od manganu, no, nawiawania tego, <laughs> tego manganu pozbywania się po prostu. Są różne sposoby, jakieś takie bardziej chemiczne właśnie, jakieś takie solankowe, ale są też takie, które zmieniają postać rozpuszczalną do nierozpuszczalnej chyba. Między innymi to jest też natlenianie tego całego tutaj złoża tej, tej wody. I, i, i dlatego produktem jest tutaj tylko jakby woda, mangan i, i, i żelazo wyrzucane do, do, do całej oczyszczalni, a nie dodatkowe jeszcze różne rzeczy. Cały koszt tego wszystkiego to jest ładnych parę tysięcy złotych. Ja nie będę ukrywał, już dokładnie tam nie pamiętam, bo to Agnieszka rozlicza. Oczywiście nie mówię tutaj tylko o samej stacji, tylko mówię tutaj o e, zbiorniku, o tym całym filtrze, o tych wszystkich rurach, które tutaj, wiecie, nawet te zwykłe zawory, nie zawory, przejściówki, to to też swoje kosztuje. I to wszystko razem z montażem, z doborem tego wszystkiego, no to ja myślę, że to nie jest taki koszt nie do przeskoczenia i cała instalacja jakby studni u nas i tej stacji uzdatniania wody tak naprawdę wyszła nam dużo taniej, niż gdybyśmy chcieli ciągać ponad czterysta metrów wodę z sieci. Tutaj firma daje gwarancję nie tylko na sprzęt, czy się popsuje, czy się nie popsuje, ale też na jakość wody. Jakby wam za jakiś czas zaczęło coś śmierdzieć, kolor wody się nie, nie podobał, jakiekolwiek objawy by się pojawiły, że no, widzicie, że coś się zmieniło, coś nie działa, to firma też daje gwarancję na jakość wody. Nawet jeżeli wszystko działa, to musi ktoś po prostu przyjechać, tak? Czy musicie wysłać próbkę wody na przykład, jak się okaże, że, że to nie działa, że coś się stało złego, no to wtedy ktoś musi przyjechać i to naprawić po prostu. Dlatego ja Wam polecam po prostu firmę, bo to jest jedna z niewielu polskich firm, które naprawdę są porządne. Wiecie, że ja Wam bardzo rzadko kiedy coś polecam, kogoś. A propos właśnie firmy, bo już kończę, bo dla mnie to jest koniec imprezy. Teraz podłączenia dalej idą. Moi drodzy, firma ma stronę na Facebooku, ma swoją stronę, ma kanał na YouTubie. Wszystko Wam podam w opisie. Wejdźcie sobie, poczytajcie, pooglądajcie. Proste filmiki z takimi różnymi animacjami są porobione. Można zrozumieć, jak działają różne urządzenia. Oczywiście nie tylko taka stacja, są różne inne stacje. Są takie, które na przykład zmiękczają wodę lub też jakieś Osmozy, nieosmozy, filtry i tak dalej. Tam jest no szeroka oferta, bo to jest porządna, duża firma, więc nie ma co się spodziewać, że tam mają jedno urządzenie. My mamy jedno z czterech tego typu, mamy prawie że największe, bo jeszcze jest, jeszcze jest jedno większe i dwa mniejsze, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Także tam jest przede wszystkim ten kanał na YouTubie fajnie tam jest zrobiony. Też Wam dam link. No i tyle. I konsultujcie się po prostu bezpośrednio, jeżeli chcecie właśnie takie rzeczy na przykład jak my y, zrobić lub podobne, to pamiętajcie, żeby sobie spisać, jaką macie pompę w studni, jakiej mocy, czy jest jednofazowa, czy trójfazowa, czy jest daleko gdzieś wkopana, czy blisko, czy daleko domu, czy dom ma ileś pięter, bo to chodzi też o ciśnienie tej wody później. O to po prostu, czy macie jakieś badania, czy nie macie, ile jest osób w rodzinie, czy daleko są gdzieś pomieszczenia i tak dalej. No wszystko, co związane z instalacją wodną, im więcej szczegółów im podacie, tym lepiej dobiorą to urządzenie. Ja Wam już tu nie chcę dokładnie mówić, że to, to i tamto, bo ktoś może po prostu z innego urządzenia będzie korzystał i będzie musiał jakieś inne dane też troszeczkę przygotować. Ale ja pamiętam, że specjalnie robiliśmy badania wody wcześniej w innej firmie, żeby właśnie wysłać też te badania później tutaj, do Ecoperli, żeby oni mogli y, zobaczyć, z czym mają do czynienia, że, że za dużo tego, czy za dużo tego. Pamiętam, że jeszcze dodatkową próbkę wody też wysyłaliśmy tutaj do, do firmy ECOPERLA, bo oni jeszcze chcieli coś tam przebadać sobie, coś, co tamto badanie nie zawierało, ale mm, warto poświęcić parę groszy, bo wiecie, my to będziemy pili, my to będziemy wykorzystywali do, do prania ubrań, to <laughs> pokazuję jedyne czyste moje tutaj, do gotowania, do mycia się. No i warto by było, żeby te dzieciaki moje i, i my wszyscy zresztą, żebyśmy korzystali z wody, która po prostu nie będzie nam szkodzić, a jednak mangan może nam zaszkodzić, jak będziemy go dużo spożywać. Może nam i mangan, i żelazo no, źle wpływać na urządzenia A G D, po prostu niszczyć je, czy, czy różne po, podłączenia chociażby same. Także no tutaj takie decyzje podjęliśmy, że ja sam nie będę kombinował i zakładał byle jakiego filtru, żeby potem sobie za dziesięć lat brodę pluć, że ktoś ma problemy ze zdrowiem, prawda? Tyle. Jeżeli macie ochotę zainteresować się takimi rzeczami, produktami, to ja serdecznie Wam firmę ECOPERLA polecam i zajrzyjcie do opisu, tam są linki, możecie się wielu rzeczy dowiedzieć, a my się bierzemy za dalsze prace nad domem. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska. Pa, pa.